Koziorożce, witam Was bardzo serdecznie, kochani. Usiądźcie proszę na chwilę i wysłuchajcie przesłania dla swojego znaku na miesiąc luty 2025. Koziorożce, koziorożce, luty, koziorożce, luty. Moi drodzy, to co najważniejsze będzie w lutym, taka główna energia. I Wy, Wasze nastawienie, Wasze emocje, jak odbieracie otoczenie, Wasze zamiary. O, jak pięknie. O, jak pięknie. Pierwsze, co mi przyszło, to, że ktoś uwalnia się spod jakiejś władzy, nie chcę powiedzieć tyrana, ale spod jakiejś władzy, która no, już wam w jakiś sposób ciąży, czy to w relacjach partnerskich, czy to biznesowych. Okej. I jedna karta z mądrości wyroczni. Dobra. No i mamy tutaj cesarza. Jeżeli macie kogoś ważnego w swoim otoczeniu, jest to mężczyzna, być może to jest właśnie właściciel jakiejś firmy, wasz szef, być może to jest wasz partner, a może przyjaciel i tak dalej. To będzie jak gdyby ta osoba będzie skupiała waszą energię w lutym na sobie. Cesarz jest energią, jako że jest czwórka, czyli tej stabilizacji, ale również jakichś ograniczeń, władzy, jakichś przepisów, odgórnych zarządzeń. To tak w kontekście, jeśli chodzi o osobę. Natomiast to może być sytuacja, która będzie, znaczy energia, która będzie w lutym wymagała od Was wytrwałości, motywacji, takiej sprawczości, odpowiedzialności, wprowadzenia właśnie jakichś tak zwanych reguł gry. To jest też czas, kiedy Wy możecie mieć wpływ na jakąś sytuację w swoim życiu. I zdanie sobie z tego sprawy pozwoli Wam zdjąć właśnie z siebie jakiś ciężar, zacząć coś od nowa, czyli to odrodzenie, nowe życie, puścić jakiś ciężar, puścić jakiś balast.
<clears throat> To może być też energia, jako że, tak jak powiedziałam, jest to energia władzy, to wiąże się to z jakimś awansem, z jakimś wywyższeniem, poprawą sytuacji. I to sprawia, że wy się tak poczujecie, jakbyście Pana Boga za nogi złapali. Niewątpliwie niektóre koziorożce mogą tutaj w lutym porządkować jakieś sprawy rodzinne, wręcz nawet rodowe. Tak? Z dziadkiem na przykład, z ojcem, z partnerem również. Możecie odnawiać również jakieś kontakty, jako że to jest uzdrowienie, czyli możecie coś zaczynać od nowa, ale na swoich zasadach, na swoich warunkach. Dobra, lecimy dalej. Z czym przyjdzie Wam się zmierzyć, drogie koziorożce, w lutym? Co jest możliwe do osiągnięcia? Czego nie dostrzegasz? A co Ci pomoże? Czyli co robić? Pozytywna niespodzianka, czyli co Cię bardzo ucieszy. Tak, jakiś problem będzie tutaj rozwiązany, załatwiony, kolokwialnie mówiąc. I wynik. Ok. Nie dostrzegasz, drogi... Dobra, od początku. Z czym przyjdzie Ci się zmierzyć? Przyjdzie Ci się zmierzyć z pogodzeniem czegoś, z połączeniem czegoś, czyli ze złapaniem tej harmonii, tego balansu. Ale energia umiarkowania, ona ma to w sobie, że dlaczego my łapiemy ten balans? Znaczy jest potrzeba, bo my się kurczowo czegoś trzymamy, bo jesteśmy od czegoś uzależnieni, bo nie możemy o czymś, o kimś zapomnieć, bo sentymenty, bo uczucia, bo tradycje. I to nas kurczowo trzyma i blokuje nas jak gdyby na rozwiązania, na nowe ścieżki, na stworzenie jakiegoś nowego koktajlu. Tak, bo on na coś tam przelewa z tych kielichów, ten anioł coś przelewa i coś miesza ze sobą, coś ma tam wyjść, jakaś mikstura. Czyli ty masz szansę stworzyć coś nowego, osiągnąć sukces, zwycięstwo.
Natomiast przyjdzie ci się zmierzyć właśnie z uwolnieniem jakiegoś problemu, odcięciem się od czegoś, po to, żeby właśnie znaleźć rozwiązanie. Drogi Koziorożcu, to jest też energia, która będzie od ciebie wymagała zatrzymania się, wyciszenia, uspokojenia. Znalezienia wewnętrznego spokoju i pewności siebie. Odnalezienia właśnie tej prawdy, która jest rozwiązaniem czegoś. <clears throat> Coś tu trzeba rozstrzygnąć, jakiś spór. I trzeba być obiektywnym i bezstronnym, o tak. Też jakiś stary problem może się do ciebie dobijać, drogi koziorożcu, i też będzie trzeba się z nim zmierzyć. Ale jak najbardziej masz szansę, dużą szansę osiągnąć dobry wynik, tak? Co jest możliwe do osiągnięcia królowa buław, czyli no, królowa <laughs> buław tak naprawdę osiąga co chce, bo ona wierzy w siebie, bo ona jest sprawcza, bo ona jest nawet arogancka. Jeśli jej na czymś zależy, jest zmotywowana, pełna pasji, pozytywnego myślenia, charyzmy, magnetyzmu. Może jest jakaś kobieta w twoim otoczeniu, z którą trzeba załatwić jakieś stare problemy, coś wyjaśnić, porozmawiać, znaleźć rozwiązanie. I to jest możliwe do osiągnięcia, bo ty nie dostrzegasz właśnie jakiegoś sukcesu. Być może celu nie dostrzegasz, nie? Albo drogi do tego celu. Sukcesu nie dostrzegasz. Tego, że możesz być widzianym, docenionym, że możesz coś wygrać. Dobrze, zobaczmy najpierw kartę umiarkowania. Tak, przyjdzie ci się zmierzyć z jakąś zmianą losu. Bo tu już coś trzeba zakończyć. Ewidentnie coś trzeba zakończyć, od czegoś trzeba się uwolnić i trzeba stawić temu czoła, bo to jest, ja tak czuję, że to jest jakiś przestarzały temat. O co chodzi z królową buław? Król kielichów.
Ogień i emocje. Być może masz szansę na poprawę zdrowia, bo zarówno Królowa Buław, jak i Król Kielichów mówią o zdrowiu, o dobrym samopoczuciu, o tej pozytywnej energii, o tym wigorze tak zwanym, tak? Natomiast tutaj może rzeczywiście chodzić o jakąś parę również, o osoby, o ludzi, o twoje otoczenie. Kochankowie, czego nie dostrzegasz? Wiecie co, no to są takie karty, które mówią o tym, że być może nie dostrzegasz, że w jakiejś relacji, w jakiejś współpracy nie jesteś brany na poważnie, drogi koziorożcu. To raz, a dwa, nie dostrzegasz tego, że jakaś współpraca, podjęcie jakiejś decyzji z drugim człowiekiem zaprowadzi cię do sukcesu, bo ty może nie ufasz temu człowiekowi, być może jest wam nie po drodze, ale jak gdyby połączenie sił pozwoli wam osiągnąć cel. Tobie pozwoli osiągnąć cel. No. Moi drodzy, co robić? Siódemka buław, wyjść z ukrycia, wyjść ze swojej strefy komfortu. No. To raz. A dwa, no tutaj mamy energię asertywności, postawienia się. To jest ta walka, tak, że bronimy swojego dobytku, bronimy swojego zdania, swojej przestrzeni. Bo zobaczcie, czego nie dostrzegasz, jest szóstka buław, a rada siódemka buław. Czyli tak, jakby szóstka buław mówi o sukcesie, a siódemka buław mówi o tym, jakbyśmy my walczyli z tym otoczeniem, które kiedyś nam wiwatowało. Czyli tak jakby to się odwróciło coś przeciwko wam i wy tego nie dostrzegacie. Pozytywna niespodzianka mamy w dziewiątce mieczy, czyli tak jak powiedziałam, tutaj jest uwolnienie się z jakiejś trudnej sytuacji, uwolnienie się w kwestiach zdrowia, jakiejś bezsenności, depresji, Tutaj, jeżeli były jakieś kwestie takich uczuć jak tęsknota, niezrozumienie, poczucie samotności, to to tutaj w lutym się zmieni. Poprawi się komunikacja, mogą przyjść jakieś dobre wiadomości, które, tak jak mówię, rozwiążą Wam jakiś problem. Czyli coś, czym się martwicie. Tak, i dzięki temu, być może chodzi tutaj o relacje, być może chodzi o jakieś projekty, sprawy biznesowe, ale jakaś przeszkoda zostanie usunięta i będziecie mogli ruszyć do przodu. Natomiast może też zostać Wam pokazana prawda odnośnie jakichś manipulacji, które są no, wam tutaj robione. No, manipulacje są robione. No, ktoś stosuje na Was jakieś tam manipulacje. Ok. Czwórka monet. Czwórka monet. Kolejna czwórka w tym czytaniu. A macie radę wyjść ze swojej strefy kontroli. Czwórka monet jest energią bardzo kontrolującą, bardzo zaborczą. Skupiamy się tutaj bardzo na jakichś rzeczach, na których nam zależy. To są, no, mamy pieniądze, więc właśnie może chodzić o majątek, o kasę. Tak jak powiedziałam, sąd, karta sądu jest energią rodziny rodu. Czwórka monet może mówić, że będziecie zajmować się tutaj w lutym właśnie sprawami jakichś pieniędzy, majątków, nieruchomości. I nie wiem, czy ktoś będzie coś chciał od was, czy wy będziecie chcieli coś od kogoś. Natomiast to jest energia, która mówi o tym, że będziecie dążyć do własnego komfortu, do stabilizacji, do obfitości, do stałego wzrostu, takiego systematycznego. Będziecie chcieli mieć kontrolę nad jakąś sytuacją. To jest też energia, która wzywa do mądrego zarządzania zasobami. Tak? I jeżeli wy coś puścicie wolno, to będziecie tutaj zadowoleni z aktualnej sytuacji, zadowoleni z tego, co macie, co dostaniecie, co uda wam się osiągnąć.
Ona tutaj coś przytula, więc rzeczywiście możecie coś przytulić. Jakieś pieniądze, jakąś, nie wiem, coś, na czym wam zależy. Diabeł. No, kasa, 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 ale tutaj zobaczcie, mamy taką energię właśnie zaborczości, tak? Czyli tak jakbyście wy przed tym diabłem chronili coś. No i właśnie ten diabeł może tutaj się wam objawić i wy dostrzeżecie tutaj właśnie działania manipulacyjne. Natomiast diabeł też jest silnie skoncentrowany na celu. Wasza energia zresztą, tak? Wasza energia. Okej. Starcie smutków. Podejmij kroki w stronę zmiany na lepsze. Tak, i tu jest właśnie takie starcie. Takie starcie, to co powiedziałam, ja mam wrażenie, że to jest jakiś temat z przeszłości i trzeba się nim zająć. Przeczytam wam. Jeszcze tej karty, powiem wam, nie miałam, dlatego przeczytam. Kiedy czujesz się smutny i niedowartościowany, to powinieneś zdać sobie sprawę, że jest to tylko tymczasowa sytuacja. Smutek oraz negatywne myśli mogą cię unieruchomić i tylko ty jesteś w stanie to zmienić. Może czas na zmianę. Absolutnie jest czas na zmianę. Kole fortuny. Zacznij od małych kroków, ale rozwijaj się każdego dnia. To, co w czwórce monet powiedziałam, systematycznie, krok po kroku. Ćwicz, ucz się, spotykaj z ludźmi dzielącymi twoje zainteresowania, słuchaj muzyki oraz rozmawiaj o swoich uczuciach z zaufanymi przyjaciółmi i rodziną. Zdaj sobie sprawę z tego, że magia wszechświata oraz aniołowie są tu po to, by cię wspierać i ci pomagać. Zbierz się na odwagę, zbierz się na odwagę i staw czoła wyzwaniom. Drogi koziorożcu, pięknego miesiąca ci życzę. Pozdrawiam serdecznie.